Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mam yy, do zwiedzenia kilka fajnych miejsc, jakim, jakim jest na przykład mauzoleum Mielochów. Z czego co tutaj wyczytałem na tej tabliczce informacyjnej, yy, jest to pewnego rodzaju yy, grób jakby. Jesteśmy na górze. Tak to wygląda. I ogólnie jestem zdziwiony, bo myślałem, że to będzie po prostu taki postument. A tu jednak jeszcze jest zejście do piwnicy. Wygląda to tak. Jest straszne echo. To nie jest piwnica, tylko jakby taka kaplica, nawet bym powiedział. Jakieś świeczki widać. Kable. Krzyż. Nie wiem, nie wiem, czy to widzicie. Chyba widzicie. Wygląda mi to trochę, jakby to było, nie wiem, tutaj coś się paliło w środku. Dobra, ale myślałem, że tu gdzieś jakaś piwnica, jakieś korytarze to będą, a tu jednak jest tylko taki... To taka kapliczka. Tam ulica jest, jak coś. Mam nadzieję, że nie spadnę na dół. A zobaczcie, jak to jest wykonane ładnie. Ale widać, tu już jest dziura. Jakieś graffiti. No i tyle. Teraz pójdziemy do schronu U siedem. Ale raczej tam wchodzić nie będę, bo jak już mówiłem, strach mi na to nie pozwoli.
Ogólnie tutaj to jest schrony i jeszcze jest fort, ale na pewno o wiele mniejszy niż fort jeden A, gdzie ostatnio byłem. W każdym razie jest mniejszy, i, ale on jest otwarty. Wszystko jest otwarte. I tam bezdomni śpią w środku, bo już tam byłem i byłem tam cicho, znaczy nie zauważyli mnie, bo nie wiem. W każdym razie śpią tam. Więc wchodzić najbardziej nie będę. To widzimy się na miejscu. Już dochodzimy do drugiego miejsca. To jest schron i zarazem obok jest fort. Na początku podejdziemy sobie do schronu. Schron tak wygląda z bliska. To jakieś okno jest. Bądź też miejsce, z którego strzelali. Do środka, jak już mówiłem, włazić nie będę. I nie mam najmniejszej ochoty. Ale możemy zobaczyć, co jest w środku. Tak, tylko tak to wygląda. Idąc dalej możemy zobaczyć fort, który, tak jak już mówiłem, jest otwarty. Znaczy fort A jeden też jest teoretycznie otwarty, ale tutaj główne wejście jest, jest otwarte. Główne wejścia w sumie. No, tu jest jedno. Tam jest drugie. Tak to wygląda. Trochę tu śmierdzi, nie powiem. Ale jak już mówiłem, włazić nie będę dalej. Kolejny raz się powtórzę.
A tak wygląda to wszystko z zewnątrz. Możemy jeszcze się przejść na górę. Na sam szczyt, tam. I zobaczyć całą panoramę tego miejsca. Ogólnie tam, tam, tam za tymi drzewami znajduje się zoo w Poznaniu. I kurde, taki jestem poznaniak, a kurde nie wiem za bardzo, nie orientuję się, czy to jest stare zoo, czy nowe zoo. Naprawdę nie orientuję się, ale chyba nowe. Tak mi wygląda. Tym razem sobie odpuszczę chodzenie tutaj po tym, po tej krawędzi, bo ten fort, jak widać, jest bardziej zniszczony od wcześniejszego. Tam gdzie byłem na forcie jeden A. W sumie nie na forcie, tylko w forcie. No i w sumie ten fort jest dość mały, no bo jak widać w forcie jeden A był przód tutaj. I się wszędzie ciągło tutaj po całym terenie, a tutaj jak widać jest tylko wejście i to wszystko. Ale jeszcze mam pomysł. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Chyba nie. Ale tam jest taki dom opuszczony. I się pójdę tam przejść. Może zrobimy urbex starego domu. Znaczy on jest nie tyle co opuszczony. Opuszczony to jest wiele dawno, ale to są w sumie bardziej ruiny tego domu. Tylko mam nadzieję, że nie spotkam tam żadnych bezdomnych, bo widziałem tam z daleka, że jakieś tam ciuchy leżały. A jak nie, to będę najwyżej uciekał. Tak, będę uciekał przed bezdomnymi. Ja to mam pomysły. Tutaj jest komin. Ten, który miał być na kanale i tak... Nie, nie widać go. Ale tak a propos tego komina. O, widzicie? To przepraszam was za to, że nie ma na kanale filmu z wejścia na niego. Ale będzie. Bo muszę sobie załatwić yy, taki pasek. Yy, taki pasek tutaj na klatkę piersiową. Yy, który, dzięki któremu będę mógł sobie tutaj kamerę zamontować. Nie, chyba powinniście wiedzieć, o co chodzi. Ja jeżeli nie, to dam wam, nie wiem, zdjęcie na film podczas montażu wstawię. No, okolica taka nie za przyjemna. Postaram się, będę mówić trochę ciszej, żeby nikt mnie nie usłyszał.